Cześć moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony MrSerek, a ja witam was dzisiaj w grze pod tytułem Dirt Rally. Tak, moi drodzy, jak widzicie, dzisiaj zagramy sobie w Dirta. Skąd mam? Na Steamie była... Skupiam się na mówieniu, a nie na grze. Na Steamie była oferta dnia. Dobra, to była przeginka. Na Steamie była oferta dnia, 100% zniżka na właśnie Dirta Rally. O. Jakiś perfekt kierowca nie jestem. Tak więc no. Ajajaj. Dobra, jedziemy tak. Samochód, którym jadę, to jest Lancia HF. Muszę tutaj zwracać uwagę na te informacje. Dobra. Miałem grać z dwoma kolegami, jednego, którego już zapewne bardzo dobrze znacie z kanału Lemon55 i z drugim kolegą, którego znacie z kanału NotFakeXYZ. Ale no niestety wypadło im coś i no. I nie mogli zagrać, dlatego nagrywam sam. Mam nadzieję, że przyszły odcinek uda mi się nagrać z nimi, nie tym rowem nie jedź. No, to ładnie. Lepsze doświadczenie mam chyba w Landraszu. To zresztą sami widzieliście, że w Landraszu szło mi zdecydowanie lepiej niż tutaj. W ogóle ten pierwszy odcinek ja usunę, ponieważ nagrywałem go Bandicamem i nagrał się kitowo wręcz. Teraz nagrywam Ocamem, jak już wiecie. I Ocam nagrywa całkiem dobrze, to jest asfalt. Myślałem, że to ten... A nie, już nie. Nagrywam Ocamem, który no robi robotę. Na słabe komputery go polecam. Naprawdę. Jeżeli ktoś chce zacząć nagrywać na YouTubie, a ma słaby komputer, idealny wybór. Tylko musicie w opcji musicie zmienić. Co? Serio? Krzak mnie zatrzymał? Ta Lancia z przodu wygląda. No. Tak sobie. Nie zredukowałem. Dobra, lecimy.
Dawaj, dawaj, dawaj. Zapomniałem spojrzeć, na co ta Lancia ma napęd. Czy na przednią, czy na... A. Czy na przednią, czy na tylnią oś. Chyba zdecydowanie lepiej by mi się grało na kierownicy niż na klawiaturze. Jaki tu jest zakręt, bo znowu nie spojrzałem na znak. Tak i tak, dobra. Oj, no dobra, tu tego ręcznego używam niepotrzebnie. Co jest? O. Coś mi gazu nie załapał. Dobra, i kita! Przez las. O, ale coś mnie ladży, coś mnie ladży brzydko. To był zakręt. Coś mnie brzydko ladży, znając życie to przez te cienie. Oj, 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 oj. Oj. W rowie nie chcemy wylądować. No dobrze, tu mi na razie nie idzie. I cyk, czwóreczka. Oj, tu będzie trzeba... Hamujemy silnikiem. Za późno. Lecimy, lecimy, lecimy. Dobra. No nie zwróciłem uwagi na znak. Jakby mi tam troszkę ta dupa po tych krzakach nie poszła, to by było... Dobrze by było. Dobra, 5 minut, okej. Czyli jakieś 5 minut trwa odcinek, więc nie jest źle. Dobra, jesteśmy na mecie. Który byłem szósty. No to średnio mi to wyszło. Średnio mi to wyszło. Dobra, może teraz się poprawimy. 5:28 czas na... Jaki to był dystans? Na 6 kilometrów. Dobra. Oj, przepraszam was bardzo.
Przepraszam was bardzo, moi drodzy, już jestem z powrotem. Dzwonili do mnie. Dobra. A teraz kita gaz. I jedziemy w las. No, teraz może będzie lepiej. Jest. Dobra, trochę za szybko na tą czwórkę weszłem. Zredukujemy. Na jedynce. Średnio to wyszło na tej jedyneczce. Dobra. O, dobra, to wyszło całkiem, całkiem. Krzaki nie wjeżdżać, bo one są zdradliwe. Redukcja do jedynki, pięknie. Gramy sobie karierę. Tak, jakby ktoś nie wiedział, to tak tylko powiem. Oj, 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 oj. I już wydech idzie po ziemi. 10 sekund różnicy. Oj! Oj, oj, oj. Kiepsko to idzie, kiepsko. Jeżeli pan kolega to nie Puzder to ogląda, no to ewidentnie gra lepiej ode mnie. Ewidentnie wyszłem z wprawy, znowu nie zwróciłem uwagi na ten znak. Myślę, że tutaj te dwa przejazdy wystarczą, a kolejne, chyba tam były dwa, tak mi się wydaje, że były jeszcze dwa przejazdy, przeznaczę na drugi odcinek. Ponieważ chyba nie chcę wam się oglądać takich długich filmów. Dobra.
Dobra. Oj, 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 oj. Jest. 25 sekund różnicy, o nie. Dobra, będzie się trzeba podszkolić, jak nic. Troszkę trawką. Dzięki. I cyk, oj, i cyk dwójeczka. I cyk trójeczka. No znowu te kamienie, no ja nie wierzę. No, poobijana ta Lancia. Dobra, to wyszło całkiem, całkiem. Nie w ta struna. Dobra, lecimy, lecimy. Oj, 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 42 sekundy. Dobra. Lecimy, ładnie, dobrze, tam jest zakręt. Lecimy, lecimy. Pomęczyłem go trochę na tej dwójce. Aj, wykręciło mnie. Dobra. No to cyk! Ole się odbił. Oj. Czwarty, dobra, jest lepiej niż poprzedni przejazd. No to co, moi drodzy, w tym odcinku to by było na tyle. Zapraszam do odcinka drugiego, gdzie zobaczycie drugą część moich zmagań z tymi oto drogami. Także widzimy się w następnym odcinku. Cześć!